Dopiero <clears throat> co do nas przyjechał McLouis MC4 373. To jest chyba najbardziej standardowy model kampera. Dwa łóżka z tyłu wzdłużne z możliwością połączenia w jedno gigantyczne łóżko. Łóżko elektrycznie opuszczane, 5 osób do jazdy, 5, nawet 6 osób do spania. Homologacja na 5 osób, ale dodatkowe miejsce do spania, czyli dla 6 osób. Podwozie Forda, doświetlenie zakrętów, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, czujnik zderzeniowy, aktywny pas ruchu, podgrzewana szyba, podgrzewane lusterka. Tak wygląda z zewnątrz, srebrna zabudowa. Bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o środek samochodu, jeszcze zabezpieczony, bo dopiero co przyjechał. Wejście i oczywiście tak, moskitiera drzwi wejściowych. 5 osób może w samochodzie sobie podróżować. Dwie z przodu, tutaj dwie, jedna jeszcze w tym miejscu. Stół przestawia się go w każdy możliwy sposób, bardzo łatwo jedną ręką. No i co jeszcze? To akurat mamy te wszystkie czujniki, nowa deska rozdzielcza. Ciach, kamperek jest. Tu mamy dodatkowy jeszcze uchwyt. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy uchwyt na duży tablet 10 cali, duży telefon, zestaw głośno mówiący, Bluetooth. Tu akurat jest manualna skrzynia biegów. Okno panoramiczne, stół z możliwością rozłożenia i zrobienia dodatkowego miejsca do spania. Tu się taką nadstawkę jeszcze daje, żeby to łóżko na dole było szersze. Umywalka, kuchnia, tradycja. No i z tyłu mamy dwa łóżka wzdłużne z możliwością połączenia. Tu jest poduszka, którą możemy sobie ułożyć w tym miejscu, żeby było jedno gigantyczne miejsce. Oczywiście tak, są jeszcze tutaj wielkie wnęki. Można coś również powiesić. Jest wnęka z drugiej strony. Są lampki z lewej, z prawej strony. Lampki mają też wejścia USB, żeby ładować telefon. Jest tutaj też okno. I co jeszcze? Tutaj mamy drzwi od toalety, które jak otworzymy, możemy zamknąć w ten sposób, że mamy połączony jeden wielki pokój z kuchnią, z toaletą i z prysznicem. Ale tutaj też mamy zasłonkę, że jak sobie możemy się odsłonić jeszcze w ten sposób. Natomiast tak, toaleta. Toaleta Umywalka i z drugiej strony prysznic pełnowymiarowy. No i co? Kuchnia. Tutaj możemy się faktycznie zamknąć i tak to ojku wygląda. Lodówka 140 litrów. Duża. U góry zamrażalnik. Tu mamy uchwyt na telewizor. Truma Combi 4, 4 kW, gazowa. Natomiast jest też to wersja zimowa. Tu ma taki pstryczek, elektryczek do grzania zbiorników szarej wody. Także tak wygląda pokrótce kamper. Jeżeli chodzi o garaż. No, garaż klasyczny, jak w tym modelu, po prostu jest duży. Samochód ma kamerę cofania, samochód ma panel fotowoltaiczny i ogólnie prezentuje się bardzo uroczo. McLouis porządne wykonanie, 10 lat gwarancji na szczelność zabudowy. Bardzo przyjemny samochód, porządnie zbudowany w rozsądnej cenie. Tu mamy akurat też McLouisa, tylko pełną integrę. Roller Team, McLouis, Illusion, McLouis, Rimor, Bravia. Jest w czym wybierać. Pozdrowienia.